Michał Bebło, dzień dobry. Dziś u nas stolarz, który specjalizuje się w znikaniu bez śladu. Paweł P. działa na Mazowszu, ale także w Łodzi, gdzie ma swoją rzekomą siedzibę. Dlaczego rzekomą? Bo pod adresem, który ten stolarz podaje jako swój, jest szpital. Paweł P. inkasuje zaliczki po kilkadziesiąt tysięcy, a potem wymyśla najróżniejsze wymówki, dlaczego zapłaconych mebli klienci nie dostają. Jedną z wymówek już kilka razy była śmierć ojca. Ojciec szczęśliwie żyje, a o działaniach syna nie ma pojęcia. Nawet prokuratura nie mogła Pawła P. namierzyć. I tu z pomocą przyszła nasza dziennikarka, Dominika Bachońska.
Może przyjść do cudzego domu w biały dzień i po prostu z tak ogromną premedytacją drugiego człowieka oszukać.
Dochodzenie pozostaje zawieszone z uwagi na niemożność ujęcia podejrzanego.
On zmienia kolory włosów.
Halo, widzę pana za oknem, halo.
W Warszawie i okolicach działa stolarz Paweł P., który sprzedaje wyłącznie obietnice zrobienia mebli.
Zdecydowaliśmy się na lifting tego salonu po wielu, wielu latach, więc mieliśmy wielkie nadzieję, że w końcu tutaj pojawi się nowy design, nowe meble. Zrobiliśmy projekt całego tutaj wnętrza i w lipcu rozpoczęliśmy poszukiwania wykonawcy. Zamieściłem ogłoszenie w internecie.
Ogłoszenie dałem na Facebooku i zgłosiło się do mnie o dziwo bardzo dużo stolarzy i między innymi ten oszust pan Piotr. Wysłałem koncepcję, jak miały meble wyglądać. Chciałem, żeby ktoś zrobił mi meble do całego domu. Nic nie wzbudzało mojego, że tak powiem, niepokoju, że to może być właśnie jakiś oszust. Pomierzył te meble, no i podpisaliśmy umowę.
Pan Paweł, stolarz, pojawił się u nas na pierwszym i ostatnim spotkaniu i miał wykonać dla nas meble do tego salonu, czyli ława pod telewizor, biurko do pracy dla męża, te półki nad biurkiem, podświetlana gablotka.
Jaki był koszt całej inwestycji?
20 tysięcy, z czego pan Paweł wziął od nas podczas tego spotkania 9 tysięcy zaliczki na materiały. Według tego projektu miał jeszcze wykonać te regały i białe fronty kuchenne.
Miał, czyli nie wykonał. Jak to się skończyło?
No, niestety pan Paweł wziął od nas zaliczkę i straciliśmy z nim całkowicie kontakt.
O pierwszej w nocy mi napisał wiadomość, że niestety do mnie nie przyjedzie, bo kończył jakieś zlecenie i schodząc z drabiny skręcił kostkę. Wysłał mi nawet zdjęcie nogi w gipsie.
Wymówki są przeróżne, na przykład, że jego ojciec zmarł.
Potem dowiedziałem się od innych osób, które były również poszkodowane, że w zasadzie ten ojciec umierał kilkakrotnie. <laughs> Wszystkim w różnym czasie.
Potem mi napisał, że zepsuł mu się bus i że nie ma czym przywieźć mebli. To ja mu nawet zaproponowałem, że kolega ma firmę transportową, że da mu kierowcę dużego busa, że po prostu wszystko zabierzemy, przywieziemy. I od tego czasu, od tej mojej propozycji już kontakt z nim, że tak powiem, nie urwał się, ale był taki lakoniczny.
Ile pan stracił pieniędzy?
Zaliczka została wpłacona w kwocie 37 tysięcy złotych.
Nigdy wcześniej nie miałam doświadczenia z tego typu oszustami. Było to dla mnie bardzo przykre doświadczenie, ponieważ zatraca się w ten sposób wiarę w ludzi.
Osoby, które czują się oszukane przez Pawła P., zgłosiły się do prokuratury. W Warszawie prowadzone są 3 postępowania.
Tu rzeczywiście mamy do czynienia z dużym prawdopodobieństwem popełnienia przestępstw oszustwa.
Czy ta osoba podejrzewana o to, że mogła dopuścić się przestępstwa, oszustwa, została już przesłuchana w którejkolwiek z tych spraw?
Nie, jeszcze nie.
Okazuje się, że stolarza trzeba szukać nie w Warszawie, a w Łodzi. To tu ma mieć siedzibę prowadzona przez niego firma. Jedziemy pod adres podany na umowach, które podpisali nasi bohaterowie.
Mamy taką informację, że pod adresem 5/15 jest jakaś firma wykończenia wnętrz, jakieś takie meble na wymiar, czy takiego. To jest szpital, aha. Ja szukam właśnie firmy robiącej meble. Widzę, że u was są meble. I pana, który się nazywa Paweł Czy on pracuje tu u was?
Kojarzę takiej osoby. Rozumiem, że jest ten adres, ale to i tak widać, lokali jest mnóstwo pod tym adresem, więc ciężko mi powiedzieć, co to jest. No my też mamy, że tak powiem, drugą stronę sytuacji, że mamy niezapłacone za wykonanie mebli i też ścigamy pana.
Szukamy pana Pawła.
No to ja. Pawła, tak?
Tak, Pawła.
A, to mój syn, to nie.
No.
Wbrew temu, co słyszeli poszkodowani, ojciec stolarza jest cały i zdrowy.
My szukamy pana syna w sprawie inwestycji, których się podjął jako stolarz i wie pan, i ich nie wykonał. Czy pan wie o tej
Nic mi na ten temat nie wiadomo. Praktycznie to ja z nim nie mam kontaktu.
W Łodzi mieszkają też kolejni poszkodowani przez stolarza Pawła P.
Ja prowadzę trzy postępowania, które są przeciwko temu panu. Na etapie sądowym dwie osoby to osoby poszkodowane, u których on zamówił meble i ich nie wykonał, a jeden podmiot to spółka, która wykonuje usługi dla No w tym przypadku meblarzy, stolarzy, który zamówił i nie zapłacił za zamówiony towar. No tak naprawdę tutaj naszą nadzieją jest to, że uda się odzyskać te pieniądze w ramach prowadzonego postępowania z egzekucji z nieruchomości.
Czy ustaliliście, że ten pan ma jakikolwiek majątek?
On posiada dom, nieruchomość, która już jest objęta postępowaniem egzekucyjnym. Natomiast tam jest szereg wpisów dokonanych w Księdze Wieczystej, co oczywiście powoduje, że ci wpisani mają pierwszeństwo.
Halo, dzień dobry, halo, bo tu nie ma dzwonka, halo, halo, widzę pana za oknem, halo. Chodzi o ten dom. Proszę pani, czy tam mieszka ktoś w tej chwili? Bo ja miałam informację, że to jest na licytację wystawiony taki dom, wie pani, pusty, a wygląda, jakby ktoś tam mieszkał.
Tak. Pokażę pani dwa zdjęcia. Chodzi tylko o potwierdzenie, czy to jest ten mężczyzna, który tutaj mieszka. Proszę zobaczyć, to jest jedno, to jest drugie. Czy to jest ten mężczyzna?
Chyba tak. Ale tu dużo osób przyjeżdża. Zadatek daliście, tak?
My jesteśmy z telewizji Polsat. My próbujemy pomóc ludziom pokrzywdzonym.
Nawet nocami. Niektórzy czatują.
Czatowali tu nocami?
Tak, no bo jak ludzie dali po 60 tysięcy, no to słuchajcie.
Postępowanie jest prowadzone w prokuraturze rejonowej Łódź Górna. Tam zgłosiło się dwóch pokrzywdzonych. Wydano postanowienie o przedstawieniu zarzutów wobec tych dwóch badanych zdarzeń. Natomiast samo dochodzenie pozostaje zawieszone z uwagi na niemożność ujęcia podejrzanego, na niemożność skontaktowania się z nim.
To my możemy wam pomóc, ponieważ namierzyliśmy tego pana, Tadeusza 121 w Łodzi. On tam mieszka z rodziną, potwierdzają to sąsiedzi.
No, to jest bardzo dobra informacja i oczywiście proszę o przekazanie jej na potrzeby postępowania. Prokuratura oczywiście sprawdza wszystkie możliwe dostępne adresy pod kątem przebywania tam podejrzanego.
Mam nadzieję, że w jakiś sposób prokuratura powstrzyma pana Pawła od kolejnych przestępstw i od kolejnych oszustw.
Najgorzej to szkoda dzieci, tak, bo obiecane miałem meble, materace leżą na podłogach, bo też miały być przez stolarza robione łóżka. No i po prostu nie ma tego wszystkiego na dzień dzisiejszy.
Ten stolarz nie wygląda na kogoś, kto wystraszy się konsekwencji i nagle będzie działał uczciwie. Zatem ostrzegamy. Każdego fachowca sprawdzamy, zanim wypłacimy zaliczkę.